Richard Burns Rally Tiger Challenge. Wirtualne rozgrywki z realnymi nagrodami. Zapraszamy do obejrzenia relacji przygotowanej przez ekipę OesRecords oraz zespół Tiger Rally Team. Oto kalendarz rozgrywek. Jak widać na grafice, przed nami już druga runda rozgrywek. Niewiele czasu mieli mechanicy, aby przygotować samochody ze specyfikacji śniegowej na wersję asfaltową. Przypomnijmy, że w każdej rundzie pierwsze trzy miejsca nagradzane są nagrodami rzeczowymi, a główną nagrodą po sześciu rundach dla pierwszych trzech zawodników będzie możliwość przejechania się na testach w roli pilota z Tomkiem Kasperczykiem w jego Skodzie Fabii R dwa. Druga runda rozgrywek złożona jest z trzech odcinków przejeżdżanych trzykrotnie. Po zapoznaniu zawodnicy donosili, że trasa jest równa i nie ma podbić, a większą niewiadomą będą warunki atmosferyczne. Odcinek pierwszy Burzej. Jak widać, jadący zerówką Damian Syty ma trochę uwag do zabezpieczenia, lecz generalnie, jak mówił po pierwszej pętli, organizatorzy zadbali o wyznaczenie bezpiecznych miejsc dla kibiców, przez co Damian miał niewiele do roboty. Przechodzimy do rywalizacji. Oglądany Dawid Chorobik nie zaliczy drugiej rundy do udanej. Dawid, zajmujący w klasyfikacji generalnej turnieju ósme miejsce, kończy zmagania rajdu już na pierwszym odcinku. Drugi czas na tym odcinku pada łupem Adriana Klimasa i widać, że trzeci zawodnik generalki podkreśla swoje aspiracje w tych rozgrywkach. Mocnym uderzeniem w rajdzie rozpoczyna lider rozgrywek Hubert Kloc, który wygrywa pierwszy odcinek, nie dając nikomu złudzeń, jaki jest jego cel w tym rajdzie. Odcinek drugi to bardzo dobrze znany wszystkim zawodnikom Bronów. Nie przynosi on zmiany w generalce. Trzeci czas wykręca Piotr Krusz, który chciałby zatrzeć niedosyt po pierwszej rundzie, w której na ostatnim odcinku zaprzepaścił swoje zwycięstwo w rajdzie, spadając na czwartą pozycję. Drugim czasem może cieszyć się Hubert Kloc, cisnący na granicy ryzyka. Zwycięstwo O S-owe zgarnia Adrian Klimas, umacniając się na drugim miejscu w zawodach. Trzeci odcinek zmagań i zarazem najdłuższy w rajdzie to aż jedenastokilometrowy odcinek Chybie. Zobaczmy, co wydarzyło się liderowi rozgrywek i dlaczego nie zobaczymy go na mecie trzeciego odcinka. Hubert podkreśla, że to wypadek przy pracy i zamierza mocno popracować przed trzecią rundą, by tam pokazać, że wciąż liczy się w rozgrywkach. Oglądamy Andrzeja Kupczaka, który pewnie zmierza do celu, by osiągnąć trzeci czas na tym odcinku i po błędzie Huberta zostać wiceliderem rajdu. Drugi czas pada łupem Majera. Kolejne zwycięstwo O S-owe notuje Adrian Klimas, który buduje tym samym coraz większą przewagę w generalce rajdu.
Drugi przejazd odcinka Burzej. W oficjalnych wynikach trzeci czas wykręca Andrzej Kupczak. Adrian Klimas drugim czasem na tym odcinku umacnia się na prowadzeniu. Odcinek wygrywa Hubert Kloc, który po wypadku jedzie już treningowo, lecz jak widać ciśnie na maksa. Po czwartej próbie za prowadzącym Klimasem i Kupczakiem mała zmiana. Majer, osiągając czwarty czas, przechodzi w wynikach przed Piotrka Krusza. Przechodzimy do zmagań na piątej próbie, po której nie mieliśmy zmiany w pierwszej dziesiątce zawodników. Trzeci czas wykręca Tomek Natanek, który jak widać potrzebował trochę czasu, aby chwycić niezłe tempo. Drugi czas należy do lidera rajdu, który z kilometra na kilometr powiększa swoją przewagę nad drugim Kupczakiem. Odcinek wygrywa Kloc, który chce udowodnić, że dzwon z trzeciego odcinka to był tylko wypadek przy pracy. Na szóstym odcinku wypada jadący niezłym tempem i zajmujący siódme miejsce Tomek Natanek. Czwarty czas uzyskuje Majer, który umacnia się tym samym na trzecim miejscu w rajdzie. Drugi czas na tej próbie jest wynikiem lidera rajdu Adriana Klimasa. Swoje pierwsze zwycięstwo O S-owe tego dnia notuje Andrzej Kupczak, który widzi szansę dogonienia Adriana. Przed ostatnią pętlą traci do niego sześć sekund. Odcinek siódmy, trzeci raz przejeżdżany Burzej, nie będzie miło wspominał Majer, który popełnia błąd na tej próbie, spadając z trzeciego na piąte miejsce w klasyfikacji generalnej rajdu. Piąty na tej próbie Bartosz Hoffman zgłasza na mecie o problemach Majera. Szósty czas na tym odcinku notuje zawodnik o pseudonimie J I X dwadzieścia osiem, który jadąc przyzwoitym tempem od samego początku awansuje tym samym na czwarte miejsce w generalce. Na szpicy trwa zacięta walka o wygraną, Klimas nie odpuszcza, notując drugi czas. Drugi odcinek z rzędu wygrywa Kupczak, lecz przewaga nad Klimasem na tej próbie to zaledwie trzy dziesiąte sekundy. Odcinek ósmy. Pod koniec rajdu apetyt na wynik ma Bartosz Hoffman, który notuje czwarty czas i zbliża się w generalce do piątego Majera. Piotr Krusz osiąga trzeci czas, umacniając się tym samym na podium i pewnie zmierza do mety rajdu. Przed ostatnim dziewiątym odcinkiem specjalnym chybie oczy wszystkich kibiców zwrócone są na pojedynek o zwycięstwo między dwoma panami K. Piątym czasem na ostatnim odcinku przypieczętowuje swój dobry wynik, czyli zajęcie czwartego miejsca w generalce zawodnik J I X dwadzieścia osiem. W rozmowie po odcinku powiedział nam, że przyzwyczajenia z jazdy samochodem W R C nie pozwalają robić lepszych wyników autem S dwa tysiące, ale generalnie jest bardzo zadowolony. Piotr Krusz, osiągając trzeci czas na ostatnim odcinku, chwali Klimasa za bardzo szybkie tempo podczas rajdu. Wydaje mu się, że jego jazda powinna wystarczyć na zajęcie miejsca na podium i nie myli się. Piotrek staje na najniższym stopniu podium, umacniając się w tym samym w generalnej klasyfikacji rozgrywek. Przechodzimy już do najważniejszej walki na tym odcinku. Kupczak, chcąc dogonić Klimasa, musiałby odrobić niecałe sześć sekund na tym odcinku. Na międzyczasach widać, że jedzie jak wściekły, lecz zobaczmy, co przydarzyło mu się po dekoncentracji na dwieście metrów przed metą. Andrzej Kupczak, kończąc zmagania, jest wściekły na siebie, bo jak mówi, czuł, że była szansa na zwycięstwo. Rzuca na koniec cytatem Gryczyńskiego. Deszczu się boję, choć chcę, żeby padało. Co ewidentnie wskazuje, że w trudnych warunkach, na mokrym asfalcie Andrzej czuje się jak ryba w wodzie. Kupczak mimo szansy na wygranie rajdu jest zadowolony z zajęcia drugiego miejsca w generalce.
Zwycięstwo w rajdzie przypada Adrianowi Klimasowi, który bardzo szybką jazdą w początkowym i kontrolowaniem tempa w drugiej części rajdu udowadnia, że jest bardzo szybkim kierowcą na każdej nawierzchni. Dzięki temu zwycięstwu zostaje liderem rozgrywek z niezłą zaliczką przed kolejnymi rundami. Zwycięzcom gratulujemy. Zobaczmy jeszcze na koniec na tabelę z wynikami drugiej rundy oraz klasyfikację generalną rozgrywek. Do zobaczenia na kolejnych rundach.